Przykre nieporozumienie. Wiele jest różnych wynalazków, ale przeważnie takich, które wcale nie przydadzą się w życiu szkolnym. To pewnie dlatego, że ci, którzy robią wynalazki, już dawno przestali chodzić do szkoły i zapomnieli, ile musi namęczyć się biedny uczeń, żeby mieć więcej czasu na bieganie po świeżym powietrzu. A gdybym ja chciał wymyślić jakiś wynalazek szkolny, na przykład, żeby pauzy były długie, a lekcje krótkie, to by zaraz wszyscy powiedzieli, że jestem jeszcze za młody i że mały, a przecież kiedy będę już stary, to zapomnę o pauzach. Sputniki latają, owszem, ale jak będzie wycieczka na księżyc, to na pewno pojadą sami dorośli, więc nic mnie nie cieszy i już wolałbym choćby taki wynalazek, żeby w niedzielę była zawsze pogoda. Ale tego nikt ze starszych nie wymyśli. Oni i tak mogą wychodzić z domu nawet w taką niedzielę, kiedy pada deszcz. Bardzo bym chciał, żeby się rozwinęła specjalna technika na użytek uczniów, bo przez jej brak stale mam różne poważne kłopoty. W tę niedzielę miała być wycieczka za miasto do lasu. Wszyscy się cieszyli, i dzieci, i rodzice. W lesie jest całkiem inaczej niż w mieście i zupełnie bezpiecznie. Żeby nawet kto chciał, to nie może wpaść ani pod auto, ani pod motocykl, ani nawet pod tramwaj. W sobotę wieczorem siadłem do odrabiania lekcji, ale po krótkim namyśle odłożyłem je na niedzielę wieczór, żeby w poniedziałek pamiętać wszystko na świeżo. Tymczasem przygotowałem sobie to, co było potrzebne na wycieczkę. Tatuś pożyczył mi chlebak, w którym oprócz chleba zmieściły się bułki i placek, i jajka, i rzodkiewki, i wiele innych rzeczy, żebym na wycieczce nie umarł z głodu i jeszcze mógł kolegów poczęstować, bo oni też mnie na pewno poczęstują. Spać poszedłem wcześnie, żeby nie zaspać, bo w niedzielę trzeba było obudzić się o 6:00. I rzeczywiście nie zaspałem, ale wszystko na próżno. Za oknami lało jak nie wiem co. Myślałem, że deszcz może przejdzie, ale nie chciał i nie było żadnej siły, żadnego takiego wynalazku, żeby go zatrzymać. Mama nie wypuściła mnie z domu. Powiedziała, że w taką pogodę wycieczek się nie urządza. Cały dzień spędziłem w domu. Nikt mnie nie żałował, tylko babcia powiedziała: biedne dziecko, nawet w niedzielę siedzi nad książką. Rzeczywiście, od książki nie mogłem się oderwać, taka była ciekawa i wzruszająca. Bardzo mi było żal, że Robinson miał takie przygody, a mnie tam nie było. Na pewno pomógłbym mu, choćby tym, co miałem w chlebaku. Deszcz lał cały dzień. Nikt do mnie nie przyszedł, ja też do nikogo nie poszedłem. A wieczorem taki byłem wzruszony i zasmucony przeżyciami Robinsona, że już na nic siły nie miałem i bardzo chciało mi się spać. I tak przeszła cała niedziela. A na drugi dzień w szkole przypomniało mi się, że był zadany na pamięć wiersz, a ja go się nie nauczyłem.
Wiersz zaczynał się: jadą, jadą dzieci drogą. Tylko tyle pamiętałem. Miałem jeszcze nadzieję, że może pani mnie nie wyrwie, ale pani ma jakiś sposób, bo zawsze wyrywa mnie wtedy, kiedy nie umiem lekcji. Tak było i teraz. Ledwo rozpoczęła się lekcja, pani wyrwała mnie. Nie miałem innego wyjścia, wstałem i zacząłem. Jadą, jadą dzieci drogą. Wtem coś mnie w gardle zadrapało i zakrztusiłem się. A pani mówi, zacznij jeszcze raz. Więc zacząłem jeszcze raz. Jadą, jadą dzieci drogą. Ale dostałem kaszlu i nie mogłem mówić dalej, a pani mówi, cóż to znaczy? Jadą te dzieci, jadą, a dalej ani rusz. Nie pamiętasz, co było dalej? Co te dzieci widziały w drodze? Proszę pani, tłumaczę, to wszystko przez tę niepogodę. Gdybyśmy wczoraj byli na wycieczce, to byłoby mi o wiele łatwiej zapamiętać, co się widzi na drodze. Ale padał deszcz, a u nas przez okno to się widzi tylko plac i cegły na budowie i nic więcej. Mój Jacku, mówi pani, zawsze masz jakieś dziwne wykręty, a przecież gdybyś przysiadł wczoraj nad książką, dziś nie byłoby kłopotu. Bardzo mnie zabolała ta niesprawiedliwość. O mało nie zapłakałem nad swoim losem, ale przypomniałem sobie, że jestem mężczyzną, a mężczyzna nie płacze, więc tylko powiedziałem: całą, calutką niedzielę przesiedziałem nad książką. Jeżeli mi pani nie wierzy, to i babcia, i mamusia mogą zaświadczyć. A nad jaką książką? Pyta pani. Nad Robinsonem. Aha, szkoda, że nie nad tą, w której był zadany wiersz. A ćwiczenia napisałeś? Pokaż no mi zeszyt. A ja o tym ćwiczeniu na śmierć zapomniałem. Pani obejrzała zeszyt i postawiła w nim dwójkę. Dwójka nie była duża, tylko średnia. To znaczy, że pani nie była strasznie rozgniewana, bo kiedy pani jest strasznie rozgniewana, to dwójki stawia duże. I rzeczywiście, pani nic już nie mówiła, tylko powiedziała bardzo smutnym głosem. Jacku, już sama nie wiem, co mam z tobą zrobić. Obiecaj mi, że tę dwójkę poprawisz, tak, żebyśmy o niej zapomnieli, bo to wielka dla mnie przykrość. Naturalnie, obiecałem, chociaż nie mogłem zrozumieć, dlaczego pani ma do mnie pretensje. Kto postawił tę dwójkę? Kto komu zrobił przykrość? W domu zaraz wszystko się wydało. Mama obejrzała zeszyt, kazała sobie powtórzyć to, co mówiła pani i powiedziała: żebyś tylko nie odkładał tej obietnicy, bo zapomnisz znowu. Weź się do roboty zaraz. Wziąłem się zaraz po obiedzie. Namęczyłem się, bo to wcale nie było łatwe. Chciałem dwójkę poprawić na piątkę. No nie pasowało. Na czwórkę też nie. Udało mi się na trójkę, ale ogonek musiałem wydrapać. Wygładziłem paznokciem, no i rzeczywiście można by już o tej dwójce zapomnieć. Tylko w tym miejscu, gdzie była, zrobił się trochę cieńszy papier od skrobania i wycierania. Ale dziury nie było. Zaraz na drugi dzień pani mnie zapytała. No jak tam, Jacku, chcesz poprawić tę wczorajszą dwójkę?
Już ją poprawiłem, mówię i pokazuję zeszyt, żeby pani zobaczyła. A pani aż za głowę się wzięła. To nazywasz poprawieniem dwójki? Proszę pani, mówię. Nie bardzo mi się udało, bo to pierwszy raz i nie mam jeszcze wprawy. Na drugi raz postaram się lepiej. Nawet nie chcę opisywać, co było dalej i w szkole, i w domu. Okazało się, że to, co zrobiłem, to jest straszna rzecz. Stopnia postawionego przez nauczyciela nie wolno przerabiać za nic na świecie. A przecież cała klasa mogłaby zaświadczyć, że pani wyraźnie mówiła: popraw tę dwójkę.